Witam się z Wami bardzo serdecznie w kolejnym dniu vlogowania. No te vlogi będą prawdopodobnie takie raz będą, raz nie będą. Po prostu tak jak najdzie mnie wena ochota, to będę właśnie te vlogi nagrywać. Jak ja wyglądam? <laughs> Właśnie w ten sposób. Przed wyjściem, przed odprowadzeniem córki do szkoły pomalowałam sobie tylko brwi i rzęsy. No i nie mam na sobie podkładu. Tak wygląda moja cera w tej ciąży. No i ogólnie, jeśli chodzi o ciążę z chłopcem, to naprawdę chyba te hormony są zupełnie inne, bo z córeczką moją praktycznie miałam gładką cerę. Ja ogólnie nie mam problemów z wypryskami. Czasami przed okresem mi jakiś tam pojedynczy wyskakiwał, ale tutaj co się dzieje, to jest po prostu naprawdę kumulacja tych wszystkich lat, gdzie miałam naprawdę e, twarz bez skazy, bez wyprysków i tak dalej. No i ja niestety jestem z tych, którzy cisną, no cisną te wypryski, więc no wyglądam jak wyglądam. No i już widzę też w kamerze, że mam ciążowy nos, więc nie wiem, czy wy też tak macie, że po nosie jesteście w stanie stwierdzić, że kobieta jest w ciąży, więc tu pod tym względem ja już widzę ten mój nos, a jeszcze do końcówki troszeczkę mi zostało. Też wspominałam, że na dekolcie mam dosyć sporo wyprysków. Teraz się troszeczkę oczyściło, ale latem to naprawdę był wysyp tu, po prostu nad biustem, więc to tak tytułem wstępu. A dzisiaj planuję uszyć takie mniejsze projekty, bo idzie mi ta wyprawka jak krew z nosa. Jeszcze z moim mężem zdecydowaliśmy się na projekt domowy. Mamy w przedpokoju takie miejsce na szafę wnękową i gdy się tu wprowadzaliśmy, wstawiliśmy taką roboczą szafę z Ikei. No i mój mąż stwierdził, a ja w sumie się dziwię, czemu ja go nie popchnęłam do tej decyzji, ale on stwierdził, że on zrobi tą szafę. No tak troszeczkę, prawdę mówiąc, miałam wątpliwości co do tego, czy sobie poradzi, ale stary ogarnął. Ale stary ogarnął i <laughs> jak widzicie, mam tutaj szafę wnękową, która tak naprawdę wygląda mega profesjonalnie. Wszystko wymierzył, przyciął w Castoramie, kupił w Castoramie i tak naprawdę w weekend złożył całość z pomocą naszego przyjaciela, więc ogólnie rzecz biorąc tutaj no szacuneczek dla niego. Ten projekt sprawił, że mam dużo więcej miejsca do przechowywania i naprawdę pod tym względem jest to dobry punkt. I tak od razu wczoraj mówię do niego, że może pójdźmy za ciosem, za jednym bałaganem, zróbmy już po prostu przemeblowanie w naszej sypialni, jeśli chodzi o przyjście <laughs> młodego na świat, bo musimy troszeczkę przemeblować w naszej sypialni, żeby zmieściło się łóżeczko, żeby się po prostu tam przeorganizować, więc pod tym względem zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Póki co szafa jest, fajnie wygląda, bardzo profesjonalnie, więc tutaj mężu do końca roku, tak jak mówiłam, będę cię sławić, w, w, po prostu chwalić i tak dalej, jeśli chodzi o ten projekt, bo nie ukrywam, że miałam wątpliwości co do tego, czy mu się to uda, ale naprawdę ogarnął sprawę raz, dwa, trzy i dużo zaoszczędziliśmy na tym projekcie, bardzo dużo zaoszczędziliśmy na tym projekcie, więc tutaj jeśli wasi mężowie mają zapał, wspierajcie ich, bo pod tym względem naprawdę są w stanie dużo osiągnąć, więc to jest jeden z większych projektów, które mój mąż zrobił w mieszkaniu, a robi w mieszkaniu bardzo dużo, jeśli chodzi o takie prace e, wykończeniowo-remontowe. Popsuła nam się sedes, naprawił go, bo był źle w ogóle zamontowany na gebericie, więc musiał tam wszystko zdemontować, wszystko się dowiedzieć, jak podłączyć i tak dalej. Jeśli chodzi o elektrykę, też nie ma z tym problemu, umie przemienić nawet włączniki i tak dalej, gniazdka i pod tym względem naprawdę sobie radzi. Jakiś taki tutaj chwalebny dla mojego męża odcinek, widzę, powstaje. Ale prawdą jest, że naprawdę tu pod tym względem ogarnął. Mam nadzieję, że te moje pociśnięte, yy, no, moja pociśnięta broda yy, jakoś was tutaj zniesmacza. Yy, nie zniesmacza, o, w ten sposób. Więc ja idę teraz wycinać poduszki. Będę szyła takie właśnie płaskie poduszki. Nie będę wam pokazywać, jak to się szyje, pokażę wam tylko wykroje, jakie wykonałam, to wam omówię. A resztę po prostu zobaczycie już gotową, uszytą. Tu sterta poduszek na naszym łóżku. Zawsze mi się marzyło, żeby mieć po prostu łóżko zaścielone jak no, w tych wszystkich filmach, gazetach i tak dalej. Ale no, łóżko, które jest przy ścianie w rogu, nie da się tak po prostu zaścielić, <laughs> więc może kiedyś zmienimy tutaj ustawienie. Na razie nie będę Wam pokazywać, jak wygląda nasza sypialnia, bo jest tu jeden wielki rozgardiaż. Po prostu we wszystkich szafach muszę zrobić prześwietlenie rentgena takiego konkretnego. Też na tym łóżku z Ikei to łóżko całe się podnosi i w korycie tego łóżka, że tak powiem, jest miejsce do przechowywania. I tu właśnie pod tym łóżkiem muszę wszystko prześledzić, bo są tam rzeczy, o których myślę, że nawet nie mam pojęcia, więc to wszystko przede mną, dosyć sporo pracy i też zdecydowałam się na to, że zrobimy po prostu za jednym bałaganem, bo myśleliśmy, żeby w grudniu dopiero ogarnąć tutaj e, pokój, ale wiecie, że grudzień jest taki dosyć specyficznym miesiącem, a ja już będę duża. Więc pod tym względem e, takim wydolnościowym z mojej strony myślę, że warto zrobić to teraz, bo jednak później z każdym dniem, tygodniem jest coraz ciężej i odlicza się do tego porodu, więc pod tym względem powiedzmy, że mam nadzieję, że uda się ogarnąć ten temat raz, dwa, trzy. Więc tyle tytułem wstępu mojego gadania. Idę szyć poduszki, no bo trzeba tą wyprawkę skończyć. Jak już się za nią zabrałam, no to już ją skończę. Lecę. Kolejny dzień z szycia matki, że tak powiem. I chciałabym Wam dzisiaj pokazać wykroje i potem, gdy to uszyję, pokazać Wam docelowe poduszki, ponieważ zrobiłam wykroje na trzy poduszki, na taką poduszkę miś, może zrobię tak, będzie to lepiej zobrazowane. O, i to będą takie płaskie właśnie poduszki, bo jak wiemy, dla dziecka takie podnoszenie główki nie jest dobre, więc taka płaska poduszeczka w kształcie misia. Oczywiście wszystkie inspiracje zaczerpnięte z internetu. Wykrój, jak widzicie, kombinowałam sama, dochodziłam do tego kształtu, docinając, docinając i w taki sposób właśnie powstał wykrój na tą poduszkę. I one będą zrobione z tych samych zestawów, co moje rożki. Za chwilę Wam pokażę te moje zestawy. Druga płaska poduszka to będzie poduszka w kształcie korony. Na górze będzie miała pompony, które zrobię własnoręcznie i też przeszyję tutaj takie koło, nie takie duże, tylko chyba od takiego śniadaniowego talerza odrysuję kółko i ona będzie właśnie troszeczkę bardziej wystająca w tych elementach, a kółeczko będzie płaskie. Widziałam takie właśnie poduszki, które sprawiają, że główka dziecka się nie deformuje, nie robi się płaska właśnie w miejscu, w którym leży, więc pod tym względem zobaczymy, jak to wyjdzie. Taka dosyć spora ta korona mi wyszła. Zobaczcie, jak powstał wykrój. Musicie po prostu wyciąć w ten sposób właśnie wykrój. Zacięłam się, żeby powstała właśnie taka korona, więc żadnych wykrojów tak naprawdę nie musicie pobierać, możecie stworzyć je sami. No i trzecia bardzo istotna poduszka to poduszka antywstrząsowa. Poduszka antywstrząsowa. Zazwyczaj one są w kształcie motylka. W internecie widziałam w kształcie właśnie takich księżyców. Bardzo mi się to spodobało i stwierdziłam, że właśnie taką zrobię. I jak zrobiłam ten wykrój? Odrysowałam duży talerz obiadowy. Następnie tutaj odrysowałam mniejszy talerz, żeby powstał po prostu zagięcie księżyca. I ogólnie, jak widzicie, dorysowałam też tutaj łączenie, więc bardzo proste formy, kształty i zobaczymy, jak wyjdzie mi właśnie ta poduszka. Tej jestem najbardziej ciekawa. I ogólnie tutaj będzie właśnie przeszycie, żeby było wiadomo, że jest to właśnie księżyc. I zazwyczaj te poduszki antywstrząsowe wypełnia się w tym miejscu te motylki. Z racji na to, że tutaj będę miała to przeszycie, to tutaj to przeszycie również wykonam i będę wypełniać każdy z tych elementów osobno, więc no tak jak mówię, zobaczymy, <laughs> jak to wyjdzie. Teraz zabieram się za krojenie materiałów i pokażę Wam, jakie zestawy właśnie wybrałam, jeśli chodzi o materiały na te poduszki. Jeśli chodzi o poduszkę miś, ona będzie składała się z bawełny w drogę, z wafla oraz ociepliny dwieście gram, więc tak ją już ułożyłam tak, jak będę zszywać, więc najpierw idzie ocieplina, potem wafel i oczywiście co? Bawełna. E, tutaj mam już wycięte dwa uszka, które w pierwszej kolejności właśnie zszyję, aby potem włożyć je tu między te dwie warstwy, między wafla a e, bawełnę, i po wywinięciu one powinny właśnie tak sobie tutaj się prezentować, więc to jest druga poduszka.
Na pierwszy ogień idzie poduszka miś i mam tutaj włożone uszka i wkładacie je po prostu w ten sposób. Także po wywinięciu, muszę się zastanowić, czy dobrze to zrobiłam. Oczywiście, że nie. Jeśli zrobię to tak, właśnie. Widzicie, dobrze, że Wam tutaj nagrałam. E, uszka powinny być jednak w tą stronę e, odwrócone, jeśli chcę, żeby po prostu wzory się zgadzały na tych uszkach. Myślę, że bym się bardzo zdenerwowała, gdybym po odwróceniu zauważyła, że no, jest na odwrót, więc strony muszą się ze sobą stykać. Wybrałam takie miejsce, no tak sobie po prostu musicie przyłożyć, gdzie to ucho ma być i po prostu układacie je w ten sposób, przykrywacie drugą warstwą. Druga strona też musi być odwrócona, przymierzona, odwrócona. No i szpilkujecie oczywiście dookoła, tak żeby warstwy Wam nie uciekły. Zostawiamy miejsce na wywinięcie. No i jeden ścieg prosty i za chwilę poduszka będzie gotowa. Poduszka misio gotowa, tak prezentuje się y, strona bawełniana, tak wafelkowa, z obu stron mogę y, po prostu korzystać z tej poduszki. Y, I uszka wyglądają w ten sposób. Z tej strony troszeczkę tak odstają, ale to wszystko się uformuje w trakcie użytkowania. Jeszcze zostało ją wyprać i wyprasować. Ocieplina, którą zastosowaliśmy, jest odporna na temperaturę. Może nie prasowanie w najwyższej temperaturze, ale żeby tutaj wygładzić stronę bawełnianą jak najbardziej, nic się z nią nie stanie, więc poduszeczka miś gotowa. Antywstrząsową stwierdziłam, że zrobię z tego materiału w literki i ona będzie składała się po prostu z dwóch warstw bawełny. Więc tu pod tym względem, czy położę ją na prawej, czy na lewej, będzie wyglądała tak samo. Za chwileczkę wezmę jeszcze talerz, żeby sobie wyznaczyć tutaj ten łuk, który muszę przeszyć. Najpierw ją y, przeszyję w ten sposób na lewej stronie, a potem wywinę, wyprasuję i po prostu zaznaczę to przeszycie już na prawej stronie i to przeszycie również na prawej stronie wykonam. Zostawię sobie otwór do wypchania tutaj, tutaj i tutaj, więc na dole poduszki, więc potem zostanie tylko wypełnienie kulką silikonową i zaszycie ręczne właśnie tych otworów. Wydaje mi się, że osiągnę taki efekt, jaki chcę.
Tak prezentuje się moja poduszka antystres-, antystresowa. Co ja mówię? Antywstrząsowa. Po e, przeszyciu i wywinięciu na prawą stronę, jak widzicie, oddzieliłam tutaj miejsce, które za chwileczkę będę przeszywać, po prostu talerzem. Zrobiłam ten łuk, żeby po prostu y, wyszedł kształt księżyca. No i tak jak już Wam mówiłam, tutaj mam otwór do wypchnięcia elementu tutaj i tutaj również. I ten środek tak naprawdę wypcham tylko w minimalnej ilości, bo on ma za zadanie kurczaki. Chyba wydaje mi się, że może zrobię ten łuczek troszeczkę mniejszy, żeby tu było więcej miejsca na główkę. Bo jednak tutaj będzie leżała główka, to się będzie troszeczkę wyginało, więc chyba faktycznie przeniosę tą linię troszeczkę dalej, a yy, ten pisak znikający on albo zniknie, albo po wypraniu też zniknie. Więc tu pod tym względem można nanosić poprawki ile razy się chce, więc naniosę je i przeszyję troszeczkę dalej. Pod, podgląd poduszki w tak zwanym międzyczasie. Jak widzicie, wypchałam jedną ze stron. Teraz wypcham drugą część, żeby wiedzieć potem, ile ewentualnie tutaj włożyć wypełnienia. Zaszyłam ręcznie tutaj otwór, przez który wypychałam. Oczywiście tutaj na końcu trzeba nożyczkami wepchnąć tą ocieplinę, żeby te rogi właśnie tutaj uformować. Niby wydaje się, że dużo jest tutaj tej kulki, że jest to takie twarde, ale jednak nie jest tak w rzeczywistości, więc zabieram się teraz za wypełnienie drugiego księżyca i tak naprawdę pokażę Wam już skończoną poduszkę. Poduszeczka gotowa. Wzięłam mojego małego modela, żeby pokazać, jak wygląda efekt <laughs> końcowy i jak będzie wyglądać, jak już młody będzie. Jestem zadowolona z efektu końcowego. Fajnie wyszło, tak jak chciałam. Może tutaj faktycznie za dużo napakowałam, ale zawsze mogę rozpruć szew i wyciągnąć trochę tego wypełnienia. Tutaj, jak mówiłam, jest minimalna ilość tej kulki i kształt bardzo mi się podoba. Myślę, że do wózka, do kokona, czy, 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 czy gdzieś, <laughs> gdzie będzie potrzebna, fajnie się sprawdzi, więc mniej więcej powiedziałam Wam, jak taką poduszkę zrobić. Po prostu chodzi o to, żeby zostawić tutaj te trzy otwory do wypełnienia. No i Taka fajna chłopieńca wyszła. I te literki też fajnie się prezentują, więc jestem zadowolona z efektu. Została mi do uszycia jeszcze korona. A co tu taki bałagan się zrobił? Robiłam pompony i żeby zrobić ładnego, kształtnego pompona, to niestety trzeba dosyć sporo włóczki tutaj poświęcić na ścięcie i wymodelowanie kształtu. Więc zrobiłam trzy pompony, niby z tej samej ilości nawinięcia, ale każdy jest troszeczkę inny. I one pójdą na szczyty korony mojej poduszki, więc od tego zaczęłam ten projekt. Myślałam, że te pompony w, przymocuję w momencie, kiedy będę zszywać tutaj ten wzór, ale po prostu jest to niewykonalne, więc najpierw um, zszyję po prostu w kształt poduszki. Po wywinięciu na prawą stronę po prostu nawlekę na igłę ten sznurek i przyszyję do czubków tutaj tej mojej korony i myślę, że w ten sposób będzie najłatwiej ogarnąć ten element dekoracyjny tej poduszki. W momencie, gdy zszyjecie już kształt poduszki, musicie ściąć tutaj te rogi tuż przy linii szycia, żeby je ładnie potem wypchnąć. I też zwróćcie uwagę, rozdzielając po prostu te dwie części między sobą, czy wszystkie warstwy zostały złapane, żeby po prostu nie denerwować się potem po przewróceniu. I też bardzo ważną rzeczą jest nacięcie tutaj w ten sposób tych narożników, żeby po prostu też zrobił się taki ładny łuk, czyli robimy to tu i tu. W międzyczasie trochę się ściemniło. Yy, ogólnie tak, poduszka jest już przewrócona na prawą stronę. Odrysowałam już koło od talerza śniadaniowego. Yy, widzicie właśnie w takiej odległości od dolnej krawędzi. I teraz pójdę na maszynę i powolutku, powolutku będę robić kółko, tak żeby na tej drugiej stronie po prostu też ładnie to kółko się odszyło. No i na końcu zostanie mi przyszycie pomponów na górę i poduszka będzie gotowa. No i ostatni projekt na dziś zakończony. Tak prezentuje się trzecia poduszka a la naleśnik, bo w sumie mogłam dać troszeczkę grubszą owatę, taką czterysetkę albo dwa razy warstwę dwusetki, ale powiedzmy, że na pewno będą przydatne. I tak, tutaj te nacięcia, które Wam pokazywałam, są bardzo istotne, żeby te rogi właśnie tutaj ładnie wywinąć, Tak prezentują się już przyszyte pompony i właśnie na samym końcu warto je właśnie przyszyć. No i kółeczko. Tutaj jak widzicie jest napięte, tutaj troszeczkę pomarszczone, ale to jest normalne. I najważniejsze, że z tyłu również kółeczko jest równiutkie, nic mi się nie pomarszczyło tutaj przynajmniej na łączeniu, więc taka trzecia oto poduszeczka dzisiaj powstała. I tak prezentuje się w ostatecznym rozrachunku mój czarno-biały efekt pracy dzisiejszej. Ogólnie nie szyło się tego bardzo długo, ale jak wiecie, obowiązki w międzyczasie sprawiły, że skupiłam się na tym przez cały dzień, ale wszystko wygląda tak, jak chciałam. Poduszka antywstrząsowa, poduszka dwustronna miś z wafelkiem, no i poduszka korona, też dwustronna. Jestem zadowolona z efektów dzisiejszej pracy i tak naprawdę z metra tych materiałów, które zamówiłam na y, rożki, tych miałam y, metr, a tego miałam albo półtora, albo dwa. Y, jestem w stanie jeszcze zrobić inne projekty, więc, a taki metr materiału y, kosztuje, żeby Was nie skłamać, niecałe dziesięć złotych. Więc pod tym względem bardzo ekonomicznie wszystko tutaj na razie wychodzi, więc to by było tyle, jeśli chodzi o moje projekty szyciowe na dziś.